Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy jak zwykle u Marka.
Witam wszystkich.
W dzisiejszym odcinku opowiemy o pierwszym protoplaście Forda Sierry Cosworth, bo nie wszystko zaczęło się od razu od Sierry Cosworth tylnonapędowej. Wcześniej był Ford Sierra XR4Ti.
Tak, to akurat jest egzemplarz Merkur XR4Ti, ale jest to bliźniak, ponieważ w Stanach był sprzedawany pod nazwą Ford Mercury XR4Ti, w Europie był Ford Sierra XR4Ti. I tak naprawdę tylko nazwa różniła te auta. Jednak cały zamysł Forda Sierra XR4Ti powstał w Stanach. Było to jeszcze zanim projektem sportowym zajęła się firma Cosworth. Ford włożył do tego auta swój silnik 2.3 turbo doładowany. On w Stanach nosi nazwę Lima. Był to silnik używany również w Fordzie Thunderbirdzie i w Fordzie Mustangu 2.3 turbo.
Marek odjechał już <laughs> do silnika od razu, a ja tylko powiem, na pierwszy rzut oka poznamy tego Forda po tych dwóch trójkątnych na przemian odwróconych okienkach. On się tym różni od późniejszej Sierry czy Sierry europejskiej i te egzemplarze zaczęły powstawać w 1983 roku. To był początek w ogóle Fordów Sierra w różnych wersjach.
Tak, dokładnie to był właśnie wtedy, kiedy powstał Ford Sierra. Ford jako punkt sportowy chciał zbudować sportowy egzemplarz tego modelu i tutaj właśnie w Stanach zaczęto pracę nad Fordem Sierra XR4Ti, który pierwotnie nazywał się Ford Mercury XR4Ti.
Więc chodźcie zatem pooglądamy sobie silnik, ponieważ tutaj mamy samo nadwozie, to jest jeszcze wydmuszka, na to przyjdzie czas. Zobaczycie silnik, który był poprzednikiem Coswortha. Może stańmy tu po bokach, Mariusz przyjdzie blisko.
Znaczy może on... Trudno to nazwać poprzednikiem, po prostu to jest jeszcze inna myśl techniczna. Ford próbował wykorzystać silnik, który już miał stworzony, czyli 2.3 turbo doładowaną jednostkę. Jednak była to jednostka ośmiozaworowa, miała bardzo małą turbosprężarkę, która też niestety legitymowała się dość słabymi osiągami.
Tu mamy turbo.
Stąd też później w angielskim oddziale Forda zaczęto pracę nad Fordem Sierra Cosworth. Stąd Cosworth, że ponieważ firma Cosworth to jest zewnętrzna firma, to nie jest żaden dział Forda, to nie jest żadna firma powiązana na stałe z Fordem. Po prostu Ford zlecił zewnętrznej firmie pracę nad silnikiem nowej konstrukcji z wykorzystaniem jakby fundamentu, czyli bloku i dołu silnika z dwulitrowego Pinto, czyli z dwulitrowego wolno ssącego silnika, który Ford miał w swojej ofercie już od kilku lat. Były to silniki, które były w Fordzie Granada, w Fordzie Capri, które już w gamie Forda były od wielu, wielu lat.
Czyli, przeproszę na moment, tu mamy blok żeliwny i głowicę ośmiozaworową, bo to jest też żeliwne.
Ford, tak, w każdym silniku też żeliwną. Tak.
To są istotne, czyli silnik dosyć ciężki.
Znaczy silnik bardzo podobny do Pinto, sam dół jest bardzo podobny, jest to jakby silnik turbodoładowany. Też pewnie konstruktor opierał się na myśli silnika wolnossącego. Te silniki zresztą 2.3 wychodziły też w wersji niedoładowanej i one się różniły tylko tłokami i tak naprawdę dolotem i kolektorem wydechowym. Więc to był bardzo, bardzo podobny silnik, można też zamiennie stosować wiele części. Jednak silnik Cosworth już ma zupełnie inną głowicę, jest to aluminiowa głowica 16-zaworowa, ma inny wał korbowy, inne tłoki, całkowicie inny dolot i wydech. Tutaj konstruktor bardzo mało odbiegł od tego oryginału, znaczy oryginału, czyli tej pierwszej myśli technicznej, która jakby sprzyjała powstaniu tego silnika w ogóle.
Seryjnie ile ten silnik miał mocy? Bo teraz mówiłeś, ma 240 koni, ten egzemplarz tu przez nas prezentowany.
Tak, on teraz jest zbudowany do motorsportu i ma 240 koni. Tyle samo te silniki w motorsporcie miały w latach 80. Seryjnie w wersji ulicznej ten silnik miał niecałe 190 koni.
Powiedzieliśmy 240 koni mechanicznych. Tu nie ma 400 Nm.
Nie, nie, tu jest gdzieś w tej chwili około 350 Nm. Ten silnik się legitymuje. Takim momentem obrotowym, jakby Ford w tamtych czasach też nie przesadzał z tym momentem obrotowym, ponieważ nie miał dobrej skrzyni biegów. Tutaj skrzynia biegów zastosowana jest 1 do 1 z Forda Mustanga. Jest to skrzynia BorgWarner synchronizowana i ona niestety nie przenosi więcej jak 400 Nm.
A powiedz, Marek, coś o charakterystyce tego silnika. Od jakich obrotów wstaje, gdzie to się kończy, jak byś to, jak się jedzie tym samochodem?
Znaczy silnik jest dość przyjemny, on wstaje dość nisko, bo tak naprawdę przy 3000 obrotów on już ma swojego ducha, jednak przez to, że ma tylko 8 zaworów, kręci się Do 5,5 tysiąca efektywnie. Później już ten silnik przestaje przyspieszać, po prostu nie ma zdolności kręcenia mocy wyżej.
Czy ta turbosprężarka to jest jakby oryginalna taka turbosprężarka, jaka była w tych silnikach w owym czasie?
Nie, ta turbosprężarka jest teraźniejszym zamiennikiem współczesnym. Przez to też samochód ma zwężkę, restryktor 36 mm, ponieważ regulamin historycznych rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski pozwala na zastosowanie turbosprężarki współczesnej, ale z zastosowaniem restryktora. Gdyby było tak, że miałby oryginalną turbosprężarkę, wtedy nie miałby restryktora całkowicie. Jakby kupienie oryginalnej turbosprężarki jest niemożliwe, nowej przynajmniej. Na tą chwilę mamy do niego oryginalną turbosprężarkę, ale jednak no, w rajdach liczy się bardzo bezawaryjność, niezawodność i ta oryginalna turbosprężarka, która ma już prawie 40 lat, no nie można powiedzieć, że będzie niezawodna i bezawaryjna, bo tak naprawdę nie wiemy, jaki ona ma przebieg, w jakim ona jest stanie wewnątrz, a nawet nie ma do niej oryginalnych części zamiennych, żeby ją profesjonalnie zregenerować.
Jeśli chodzi o zawór, ten tutaj, to też pewnie tak nie było w oryginale, to też jest cała ta konstrukcja dolotu, to już pewnie twój pomysł.
Nie, zawór upustowy był w oryginale, co prawda on inaczej wyglądał, ale był w tym samym miejscu i spełniał tą samą funkcję.
A opowiedz troszkę o tym osprzęcie, który tutaj jest dodany, jak na przykład system odolejania.
Znaczy, oil catch tank to jest wymóg bezpieczeństwa i w każdym aucie rajdowym musi być separator oleju zewnętrzny, także to musi być w każdej rajdówce. Mamy tutaj system gaśniczy, także pod maską widać trzy dysze systemu gaśniczego, które w razie jakiegoś wycieku oleju, paliwa, gdyby coś się stało z ogniem, pozwolą na to, żeby za pociągnięciem jednej linki uruchomić, odpalić system gaśniczy i nie doprowadzić do całkowitego spłonięcia auta. Do tej pory nie musieliśmy tego nigdy używać i miejmy nadzieję, że tak już pozostanie. Ma też dwie oddzielne pompy hamulcowe, ponieważ jest tutaj zrobiony pedał box. Bo auto jest zbudowane zgodnie z homologacją grupy A, czyli takie rzeczy jak hamulce mamy podzielone na dwa zupełnie niezależne obwody, na dwóch niezależnych pompach. Poza tym to auto nie...
Chłodnica oleju, masz tutaj zastosowaną chłodnicę?
Tak, chłodnica oleju też jest zewnętrzna, ale chłodnica oleju też była
Ona jest dodana, czy była w standardzie?
w standardzie też chłodnica oleju w tym samochodzie. Także tak naprawdę tutaj homologacja z 85 roku niewiele różni się z autem enkowym, ale
A powiedz może, kto i gdzie w latach świetności tego samochodu się ściga?
tak, w 85 roku takim autem jeździł Colin McRae, także od takiego auta zaczynał swoją karierę.
Takim samochodem.
On tym autem jeździł po słynnych walijskich szutrach, czyli bardzo mokrej, takiej glinnej, maziowatej nawierzchni.
I to auto już wtedy spisywało się bardzo dobrze w porównaniu z konkurencją. Jak na tamte czasy.
Pomimo, że miało jedynie tylny napęd, bo były też wersje, a rozwińmy troszkę temat napędu na cztery koła, bo też były takie.
Znaczy to auto ma akurat tylny napęd, ale ma bardzo dobrze wyważony środek ciężkości. Lepiej niż Sierra Cosworth, ponieważ ono jest cięższe, ma niższą moc, no ale nadwozie jest sztywniejsze. Tutaj w tym nadwoziu już seryjnie jest zastosowanych wiele wzmocnień, tych, które stosowane były w nadwoziach tylko agrupowych. Mamy tutaj nadwozie chociażby tej Sierry, który jest oryginalnym nadwoziem agrupowym z 80. lat. Mamy nadwozie Rothmansa, którym Stig Blomqvist startował w rajdzie Safari. I tutaj tam te elementy, które są dołożone właśnie przy budowaniu nadwozia przez fabrykę, w tych nadwoziach XR4 Ti były montowane seryjnie. Nadwozie jest przez to sztywniejsze, dużo bardziej wzmocnione, ale jest też cięższe. I może na asfaltach to jest problem, ale na nawierzchni szutrowej wydaje mi się, że jest to zaleta tego typu nadwozia. Ta Sierra też była w wersji czteronapędowej, może nie taka, był to silnik wtedy wolnossący, był to silnik 2.8 V6, nadwozie było pięciodrzwiowe i napęd był na cztery koła.
Czyli jeżeli był silnik 2.3 turbo, to był zawsze tylny napęd, tak seryjnie z fabryki to auto wychodziło, a V6 2.8 w czteronapędzie.
Tak, dokładnie tak. To była XR4i wtedy i to była wersja z napędem na wszystkie cztery koła. Takim autem z napędem na cztery koła też właśnie jeździł Colin McRae.
No i jego tata wcześniej też.
Tak, ale już sam Colin też tymi autami jeździł.
Co tu jeszcze, jakaś ciekawostka, o której mógłbyś powiedzieć, co odróżnia ten samochód od Sierry Cosworth już późniejszej, tej Sierry Cosworth RS?
Znaczy technicznie tak. Znaczy może technicznie?
Mam na myśli, Marek, elektronikę sterującą powiedzmy zapłonem, czy jaki tu jest układ wtryskowy, no bo tutaj jest jakaś starsza wersja, tak? Może kilka słów o tym.
Tak, jest to dość taka archaiczna wersja sterowania silnika turbodoładowanego. Auto ma 4 elektroniczne wtryskiwacze, ma potencjometr na przepustnicy, silniczek krokowy do regulacji biegu jałowego.
Pokazałbyś wszystkie te elementy?
Także tutaj mamy
Ale poczekaj chwileczkę, poczekaj. No i krok po kroku.
4 elektroniczne wtryskiwacze, silniczek krokowy sterujący biegiem jałowym, czujnik temperatury w dolocie, czujnik temperatury silnika i to w zasadzie wszystko. Czujnik jeszcze prędkości obrotowej wału korbowego. I to w zasadzie wszystkie czujniki, jakie są w tym silniku wykorzystane. Także jest to taka najprostsza strategia zapłonu i doładowania, jaka może być w silniku z elektronicznym zapłonem.
No i o podtrzymaniu turbo w tych latach jeszcze nie było mowy.
Nie, no tutaj jakby jest ośmiozaworowy silnik, Zwykła mechaniczna przepustnica, więc tu podtrzymanie mogłoby tylko zniszczyć ten silnik, a tak naprawdę nie mielibyśmy żadnego wymiernego efektu, który wpłynąłby na poprawę czasu przejazdu odcinka specjalnego.
A tłoki, korby tutaj to jest seria, czy to są kute, czy jak to wyglądało seryjnie, a co ty tu włożyłeś?
Tutaj
Może w ten sposób, żebyśmy się odnieśli ten egzemplarz kontra oryginał, jaki był dawno temu.
tłoki i korbowody są seryjne, ale one już seryjnie są zakute. Tutaj jakby nie, na rynku nie ma żadnych mocniejszych wersji tłoków czy korbowodów. Są te części kupione nowe, części można kupić do tego auta w Stanach. Są dość popularne i stosunkowo niedrogie, porównując chociażby z Cosworthem, który jest bardzo drogi przy zakupie części takich stricte do motorsportu. Tutaj te części w tym silniku już są trzeci sezon. Silnik sprawuje się bardzo dobrze i do tej pory sam silnik nie miał żadnej awarii, jeśli chodzi o jednostkę napędową.
Ten samochód w polskich rajdach historycznych rywalizuje, ta klasa się jakoś specjalnie nazywa i powiedz, jak ona się nazywa, na czym ona polega i z kim, z jakimi autami ta Sierra rywalizuje, bo mówisz, że to jest auto do wygrywania w tej klasie.
No jest to bardzo konkurencyjne auto w klasie. Jest to auto, które startuje w klasie FIA 4J1. To są wszystkie auta wyprodukowane między 81 a 85 rokiem, homologowane w tych czasach, może nie wyprodukowane. I to auto do tej homologacji się kwalifikuje. Także tutaj głównymi rywalami Michała jest Piotr, który jeździ Polonezem 2000 grupy B. Są też dwie Łady w klasie, które jeżdżą w tej samej klasie i Golf 1.8 GTI.
Jeśli chodzi o amortyzatory, sprężyny, o przednie zawieszenie, to jest coś współczesnego w tej chwili, domyślam się.
Znaczy tu jest Bilstein B6, to są amortyzatory bez żadnej regulacji. Układ wahaczy jest krzyżowy, taki jak były w grupie A, czyli wahacz poprzeczny i wzdłużny. Zwrotnica jest oryginalna, stalowa z małym łożyskiem, ponieważ ta grupa nie przewidziała innej zwrotnicy. I hamulce są troszeczkę większe niż w serii, takie jak maksymalnie pozwala homologacja, czyli 225 mm średnicy tarcza hamulcowa.
To co, spróbujemy przejść za kierownicę, żebyś może pokazał miejsce kierowcy i rozmieszczenie elementów.
Zapraszam.
A idź, Marku, może z tamtej strony, tu wpuścimy. A, trzeba otworzyć.
Wewnątrz tego auta mamy wyposażenie przede wszystkim bezpieczeństwa, czyli dwa kubełkowe fotele, pasy szelkowe sześciopunktowe. Mamy sportową kierownicę, mamy włącznik główny prądu, tak zwany hebel, Mamy włącznik systemu gaśniczego, który możemy odpalić z wewnątrz. Mamy klatkę bezpieczeństwa, jak widać, która obudowana jest otulinami, tak aby nie zrobiła krzywdy kierowcy ani pilotowi. Mamy ręczną gaśnicę dwukilową. I w zasadzie to wszystko. Są podstawowe włączniki, czyli włącznik zapłonu, włącznik wentylatorów, włącznik elektrowni, włącznik uruchamiający silnik, włącznik nawiewu na szybę, wskaźniki, czyli obrotomierz, temperatura oleju, temperatura wody, wskaźnik napięcia i czujnik i wskaźnik ciśnienia oleju, włącznik świateł i wycieraczek. Także w zasadzie to jest bardzo proste urządzenie. Hamulec ręczny, dźwignia zmiany biegów i to wszystko pozwala dość szybko przemieszczać się na odcinkach specjalnych.
A układ biegów, jeśli chodzi o pierwszy bieg wsteczny, bo
Nie, tutaj jest skrzynia pięciobiegowa, układ biegów jest w układzie H. Pierwszy bieg jest normalnie do tyłu, znaczy normalnie do przodu, <laughs> wsteczny jest do tyłu, także tutaj układ jest dość standardowy, nie ma żadnych udziwnień, jeśli chodzi o ten samochód.
do tyłu czy do przodu?
Wszystkie boczki, poszycie drzwi wykonane jest z blachy aluminiowej, tak żeby to było niepalne. No tak też te auta wyglądały w latach 80. To, co mogliśmy znaleźć, akurat takiego auta nigdy nie widziałem oryginalnego egzemplarza XR4Ti, jednak to, co znaleźliśmy w internecie, dokumentację, zdjęcia, jak te auta wyglądały w latach swojej świetności, no jak najbardziej wiernie staraliśmy się odwzorować ten samochód na wzór auta z tamtych czasów.
Pedały są wiszące, hamulec bez wspomagania na dwóch pompach.
Tak, pedał box jest zwykły, wiszący na ścianie grodziowej.
Ale to twój wynalazek, bo prawdopodobnie oryginał był normalna dwusekcyjna pompa ze wspomaganiem.
Znaczy nie, tutaj pedał box jest taki jak w A-grupie, on się niczym nie różni od pedał boxu, który był w Sierrze Cosworth i to jest oryginalny pedał box zakupiony w Anglii właśnie.
Tak, ale chodzi mi, Marku, o seryjny. Jak ten samochód był seryjny, to prawdopodobnie miał zwykły układ hamulcowy.
Gdy był seryjny, to miał elektryczne serwo wspomagania hamulcy i system ABS, ponieważ te samochody już w 1985 roku miały taki pierwszy, bardzo można powiedzieć, prowizoryczny ABS, ale który dość, dość dobrze działał.
No bo weźmy pod uwagę, że w dawnych czasach to jeszcze może nie był głęboki komunizm, ale był komunizm w Polsce. My tutaj się rozbijaliśmy polonezami, Fiatami. To taki Ford Sierra jak ten, to po prostu no, przechodził ludzkie pojęcie i nasze wyobrażenia na ten temat.
Znaczy to był Ford Mercury, czyli to był naprawdę taka dość bogata wersja produkowana tylko w Stanach i sprzedawana w Stanach, także porównując ją chociażby z Fordem Sierra 1.6 czy 1.3, które też były w tamtych czasach dostępne w Polsce i które już były Można powiedzieć luksusowymi samochodami. Taka Sierra XR4Ti była ten level wyżej, to była półka top z takim sportowym zacięciem już w seryjnym wydaniu.
Szczerze powiem, Marek, że w 1983 roku, jak ten samochód w ogóle wchodził na rynki, to ja go tylko widziałem chyba w tygodniku Motor i w Młodym Techniku był opisywany, a pierwszy taki realny egzemplarz to przypominam sobie dopiero w roku 1987 w rajdach w barwach Lotu, ale nie pamiętam, jaki to był zawodnik, z kierownicą z prawej strony, taki Ford w Mistrzostwach Polski rajdowych startował, ale nie pamiętam, jak się ten zawodnik nazywał.
Tak, ale wydaje mi się, że ten zawodnik w barwach Lotu to jeździł z Sierrą Cosworth.
No ja się nie będę upierał, bo dzieckiem byłem wtedy i widziałem to tylko w tygodniku.
Nie będę też się tak upierał. Wydaje mi się, że ta Sierra była niedawno gdzieś nawet na sprzedaż, chociażby nadwozie od niej właśnie gdzieś przewinęła mi się w jakimś ogłoszeniu czy na jakimś portalu internetowym samo nadwozie, które wystawione było na sprzedaż w dość takim już opłakanym stanie, ale co bardziej zainteresowani i zorientowani komentowali, że jest to właśnie oryginalny egzemplarz, który startował na początku lat 90. w RSMP.
Teraz musimy chyba przejść do tyłu tego samochodu. Obejrzymy sobie zbiornik paliwa na przykład. Tak, Marek wykaraskał się tutaj, mnie byłoby pewnie ciężej z racji wieku i wagi, więc idziemy teraz do tylnej części auta. Charakterystyczne, zanim Marku otworzysz, to powiedzmy coś, co jest znakiem rozpoznawczym Forda od Sierry i później w Escorcie, to jest to wielkie tylne skrzydło.
Znaczy w tym modelu akurat XR4Ti i to w różnych, w zależności od rangi rajdów, nawet to samo auto, gdy widziałem w internecie, miało skrzydło takie jak Sierra Cosworth, ale też niektóre egzemplarze miały takie dwa mniejsze skrzydła.
Czy...
Nie wiem, czym to było uzależnione, na co to wpływało. Tutaj uznaliśmy, że bardziej efektownie będzie wyglądało to duże skrzydło i założyliśmy takie skrzydło jak w Sierrze RS Cosworth. Mnie osobiście bardziej się podoba. Taki miałem zamysł i tak też to zrobiłem. Pod klapą bagażnika mamy tutaj bagażnik.
Powoli, powoli. Panie Marku, proszę, to nie rajd. <laughs>
Mamy tutaj miejsce na koło zapasowe, mamy obudowę zbiornika paliwa, obudowę akumulatora i siatkę na kaski. Także to jest to, kiedy zjeżdżamy z odcinka specjalnego, kierowca i pilot wysiadają, zazwyczaj odkładają kaski na miejsce. No nieraz trzeba w trakcie odcinka wysiąść i zmienić koło, więc też trzeba bagażnik otworzyć.
To już jest układ podobny jak był w Sierrze Mariana. Tak mi się wydaje z pamięci.
Tak, ja to zrobiłem na wzór właśnie Sierry Cosworth, którą budowałem wcześniej, więc...
Tutaj taką widzę charakterystyczną i bardzo ważną sprawę. Poproszę pana Mariusza do nas.
I wskażę palcem, co się rzuca w oczy. Bardzo ważna rzecz rajdowa, to jest taśma MacGyvera tu przymocowana. Nigdy nie wiadomo, w którym momencie będzie jej trzeba użyć, a potrafi być
Mamy taśmę i trytytki, także to są podstawowe narzędzia i elementy załogi, które nieraz ratują załogę z opresji i pozwalają dokończyć rajd.
to nie rajdowca. Nawet rękawiczki, jaki, proszę, jaki wersal, żeby rączek nie ubrudzić.
No, z racji tego, że tutaj pilotem jest kobieta, a też czasami
Czy Sylwia ma paznokcie, to czy Sylwia jest przeszkolona ze zmiany kół?
no, naprawdę bardzo dobrze sobie radzi, ponieważ w zeszłym roku na rajdzie rzeszowskim złapali dwa kapcie i to właśnie Sylwia była takim prowoderem tego, żeby jak najszybciej zmienić koło i jak najszybciej jechać dalej i naprawdę bardzo dobrze im się to udało.
A spytam,
Zresztą w zeszłym sezonie jakby ta załoga wywalczyła tytuł Mistrza Polski w klasie FIA 4F1.
a Sylwia ma zajawki, żeby za stery usiąść?
Myślę, że tak, że Sylwia ma ambicje takiego kierowcy rajdowego.
No, będziemy towarzyszyć wam na rajdach, to będziemy Sylwię też pokazywać, bo ona chętnie, widzę w niej też dużą pasję do tego, co robi.
No, pasję i takie zacięcie sportowe, także naprawdę taka załoga z krwi i kości.
Czy te barwy Martini faktycznie ścigała się taka Sierra jak ta w barwach Martini? Jakiś zawodnik jeździł? Skąd pomysł?
Dokładnie w takich barwach się nie ścigała. Tutaj barwy to jest troszeczkę grafiki z gry komputerowej, troszeczkę z internetu. Ponadto jak to auto kupiłem, ono było bardzo podobnie oklejone i te barwy bardzo mi się podobały. Dlatego postanowiłem wprowadzić małe zmiany, ale w większości no, to są takie poskładane barwy, trochę historyczne, a trochę własna inwencja.
Ja się zastanawiałem, oglądając kilka takich rajdów historycznych, gdzie ta Sierra brała udział, to ja widziałem, że ta Sierra ani nie brzmi, ani nie jedzie dokładnie tak jak ta Sierra RS, ale nie wiedziałem nigdy, co jest w niej w środku, co to tak naprawdę tam siedzi. A w dzisiejszym odcinku nie tylko mnie to wyjaśniłeś i ja się dowiedziałem, ale dowiedzieli się nasi widzowie, że
Tak. Ta Sierra ma dużo mniej momentu obrotowego, ma 100 koni mniej, także no, trudno od niej wymagać, żeby brzmiała tak jak RS Cosworth. Te 8 zaworów jednak i te kilka lat różnicy technologicznej no, nie pozwalają, żeby jechała na równi, ale naprawdę w swojej klasie i w tamtych czasach szacunek konstruktorom, że wymyślili takie fajne auto, które do dzisiaj jeździ i naprawdę nie jest też mocno awaryjne. Trzeba przyznać, że ten samochód praktycznie za każdym razem dojeżdżał do mety. Na rajdzie Śląska jedynie mieliśmy awarię ściętego sworznia. No nie wiadomo, co na to wpłynęło, czy jakaś dziura, czy próg zwalniających, przez który tam na odcinku przejeżdżaliśmy. I Michałowi akurat przydarzyło się to nieszczęście, że nie mógł ukończyć tego rajdu, ale wszystkie pozostałe rajdy ukończył i to jest też dużym sukcesem, że auto, które ma 35 lat, startuje w rajdach, które są dość długie.
które są wymagające, a to auto w większości rajdów staje na mecie i w większości na podium.
No i kibice rajdowi mają szansę obejrzeć takie piękne samochody, między innymi dzięki tobie.
No dzięki może nie tyle mnie, co Michałowi, ponieważ tutaj Michał <laughs> jest kierowcą tego auta, jest to jego samochód. Ale też można pokazać tam historię, której w Polsce nie było, ponieważ takiego samochodu chyba nigdy nie było w Polsce w specyfikacji XR4Ti, w tych barwach na pewno nie było. Można powiedzieć, że takie auta jeździły tutaj za kanałem La Manche, czyli w Anglii czy na Wyspach. A jednak trochę tej historii na polskie OS-y dzięki Michałowi mogliśmy przyciągnąć.
No i kiedyś było więcej, rajdy były dłuższe, było dużo odcinków nocnych i było dużo jazdy po szutrach. W dzisiejszych czasach jest już tego znacznie mniej z wielu względów. Myślę, Marku, że w tym odcinku już nie będziemy więcej o tym opowiadać, ale zrobiliśmy, uważam, doskonały wstęp, żeby móc opowiadać już o twoich ukochanych Cosworthach. Bo cały czas mi próbowałeś odjeżdżać do Coswortha, a ja cię na siłę tutaj przytrzymywałem, mów mi o tym samochodzie.
Znaczy tak, w tych autach ta magia Cosworth jednak to tak w mojej podświadomości działa faktycznie magicznie i ja bardzo lubię budować silniki. No wszystko, co związane jest z Cosworthem, bardzo lubię robić i bardzo lubię jeździć też tymi autami właśnie, które mają wygrawerowany Cosworth pod maską.
Czyli co, na następny odcinek pokażemy egzemplarz, może przejdźmy tutaj tak po łuku, bo tutaj jeszcze nic nie zobaczymy ciekawego, ponieważ to jest samo nadwozie, ale może pokażemy tą Sierrę, co dla Filipa Camadony robisz.
Tak, bardzo chętnie, to będzie bardzo podobny egzemplarz.
Bo tam jest piękna też historia tego samochodu, znaczy samochodu, może tego zawodnika, tak? Także możemy się wtedy odnieść nie tylko do aspektów technicznych, ale do historii, bo tak chciałbym.
Znaczy no sam kontakt z Filipem Camadoną pojawił się przez to, że ja odkupiłem to auto, co prawda nie od niego, ale to było auto, którym on jeździł. Skontaktowałem się z nim jakby chcąc uzyskać jak najwięcej dokumentacji, zdjęć i informacji o samym nim, ponieważ wcześniej o nim nie słyszałem, dopiero natknąłem się na to auto, ta postać zaczęła być mi znajoma i on bardzo przychylnie, bardzo ciepło odebrał ten kontakt, skąd też po jakimś czasie postanowił i chciał to auto odkupić, a że nie chciałem mu go sprzedać, to przystał na to, abym mu zbudował bliźniacze auto, którym on będzie też jeździł.
I ono już jest prawie gotowe, już tam dużo, dużo nie brakuje, nie ma.
Dokładnie tak. Niedługo zaprosimy Filipa i może zrobimy odcinek już z samym Filipem, w którym on będzie zasiadał za kierownicą tej Sierry. Będziemy wprowadzali ostatnie poprawki przed odwiezieniem tego auta do Szwajcarii.
To musimy szybko poszukać kogoś, kto dobrze mówi po francusku, tak? Bo z Filipem pogadamy jedynie po francusku, albo...
Tak, no Filip jest Szwajcarem z rejonu Lozanny. Jest to część Szwajcarii francuskojęzyczna, także Z nim możemy porozumiewać się tylko po francusku. Syn jego bardzo dobrze mówi po angielsku, więc też może być tłumaczem i możemy tutaj z nim się porozumiewać.
Jakoś się dogadamy. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszamy do subskrybowania kanału, do łapek w górę. Zapraszamy.
Będziemy też mieli fajny konkurs, gdy ten film się pokaże na Facebooku.
O, to ja nie wiedziałem, a ja mogę wziąć udział?
Także obserwujcie bacznie tutaj profil GAZMOT Motorsport i KME. Pod linkiem z filmem wrzucimy informacje dotyczące właśnie konkursu i zasad udziału w nim.
Patrz, jak Marek o konkursie powiedział, to od razu słońce nas oświeciło. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Także żegnamy się. Cześć.
Cześć.
Hej.